Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bleifox, a to kolejny odcinek z Teorii pytania widzów na temat Fnaf. I tak, wiem, że już dawno nie było odcinka, więc zaczynajmy. Pierwsze pytanie od Foxy the Fox. Czy to możliwe, aby Mangle dokonała ugryzienia w 1987 roku? Jest to jak najbardziej możliwe, ale moim zdaniem tego ugryzienia dokonała Toy Chica, która każdej nocy traci swój dziób. I moim zdaniem to ona, a nie Mangle, spowodowała wypadek. Kolejne pytanie od Hastorskiego. Mam pytanie, czy Golden Freddy pojawia się we Fnaf Sister Location? Za czasów Fnaf Sister Location Golden Freddy prawdopodobnie jeszcze nie istniał, ale po zamknięciu lokalizacji z Fnaf Sister Location pojawił się już Golden Freddy. Kolejne pytanie od Rzeźnika 283. Bleifox, gdy wyjdzie chyba nowa wersja FNAFa, to będą animatroniki z Fnaf Sister Location i Springtrap. Prawie wszystkie animatroniki oprócz Ennarda zostały zniszczone przez zamknięcie Fnaf Sister Location, a Springtrap może nam się pokazać, co możemy wywnioskować po ostatniej cutscence we Fnaf Sister Location w customowych nocach. I kolejne pytanie od Hastorskiego. Bleifox, gdzie my jesteśmy we Fnaf Sister Location? A znajdujemy się głęboko pod ziemią, a możemy to wywnioskować przez windę, która prowadzi nas na dół i znajdujemy się pod pizzerią, której wydarzenia dzieją się w minigierkach we Fnaf 4. Kolejne pytanie od Monster. Czemu w customowych nocach są animatroniki? Przecież były w Scooping Roomie. A to dlatego, bo customowe noce powstały tylko dlatego, aby pokazać, co się dzieje po FNAF 3 i nie mają żadnego związku z tym, co widzieliśmy w grze. Okej, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i widzimy się w kolejnym, więc na razie zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!